Trzeci sezon Daily Gimplogów. Czas start. Cześć moi drodzy, witajcie. Tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku trzeciego sezonu Daily Gimplogów. Stwierdziłem, że
Chyba że tu bym skoczył. O! O, ekstra, elegancko. O, na pewno. Damy radę. Tutaj trzeba najpierw chyba, tak? Chwila. O Jezus. Ja jestem kurwa zwinny jak grycanka. Tangar, oj Rengar, oj Rengar. E, mam nadzieję tutaj, że uda mi się cokolwiek uratować. E, zapowiada się na Tower Dive'a, zapowiada się na Tower Dive'a, w którym no, zabijemy obydwu przeciwników.
Witajcie w nocnym gadaniu, w którym jest ze mną Gimper.
Cześć, witajcie moi drodzy, tu znowu Gimper i jest bardzo e, nocne gadanie, jest tak nocne, że aż usiadłem na nocniku.
<laughs> A tak naprawdę
<laughs> Ho, ho.
Gu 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 gówno, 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 gówno.
Witam was, koni, bardzo serdecznie. Patryk Rojorewski z tej strony, ale nie tylko koni. Left four Tube w składzie e, i Samu, Ator, Gimper i oczywiście ja przeciwko Minecraftowcom.
Dzień dobry moi drodzy, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam was na livestream, który odbędzie się dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej. Jest bardzo śmieszny, jest maska konia dla lajków.
Co się dzieje?
Dzień dobry, dzwoni do ciebie nowy król internetu.
Możesz, kurwę.
<laughs> Możesz w kurwę. Mam wyniki. Przegraliście tam chyba o dwieście tysięcy na koniec. dwadzieścia pięć milionów do dwadzieścia cztery osiemset. Ludzie mnie na czacie poprosili, żebym zadzwonił do ciebie.
Nie potrafię nawet, nawet, nawet zrobić filmu na trzysta tysięcy. Nawet, nawet grać na jedzeniu.
Garbage! What? No! Witam. W związku z bardzo ciekawą i bardzo śmieszną ostatnio modą na, na challenge charytatywne, postanowiłem wymyślić własnego challenge'a, który również będzie bardzo ciekawy i bardzo śmieszny. E, otóż challenge polega na tym, nazwałem go śrubokręt challenge. Polega on na tym, że musimy wziąć śrubokręt i wsadzić go w gniazdko z prądem najdalej jak się da. Czuł, że jednak ma jakieś tam szanse. Nie ma oczywiście. Nie ma oczywiście, to są tylko wszystko fory tutaj.
Giniesz, człowieku, przestań pierdolić farmazony.
Czemu ty nie robisz? Czekaj, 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 czekaj. A, bo ja nie mogę mu w lista zrobić.
To jest Tomasz Działowy, młody, poważny przedsiębiorca. Tak, proszę państwa, bawi się za wasze pieniądze.
I jak się z tym czujecie? Jak się z tym czujecie, drodzy państwo? Zostać tak oszukanym przez młodego rapera Tomasza Gimpson Gimpera Działowego. Tak, tak się bawimy, głupie śmiecie. A wy nie. W opisie filmiku znajdziecie reflink. Nie zapomnijcie potwierdzić maila. Dziękujemy, życzymy miłego dnia. Pa, pa.
Co za zabawa! Dzień dobry moi kochani, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii i dzisiaj gramy w Plague Incorporated. Evolved. Dzień dobry moi kochani, cześć, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Binding of Isaac Rebirth. I cel na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby nie przekląć ani jednego pierdolonego razu od tego momentu. Ani, to było słabe kleśnięcie, ani jednego pierdolonego razu od tego momentu. I od teraz już jest zero wulgaryzmów w tym... Serio? No i zabił mnie, serio?
Kurwa mać!
Pierdol! Pedale. Spoko, rozklepiemy go.
Kurwa mać!
Dobrze, mam wyzwanie. <laughs> Zajebiste. Dobrze, dostał.
Kurwa mać!
Dobra, luz. Zajebał się tam gdzieś. No! Kurwo! Mam wyzwanie. O Jezus, nie trafiłem. Dobra.
Mana mana. Mana mana. Mana mana.
Ty, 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 ty.
Mana mana, kurwy.
Witam was bardzo, bardzo serdecznie. To jest Case Opening Counter-Strike Global Edition, ee, Global Offensive, przepraszam. Global Edition, Global Offensive. O w chuj, zjebałem sobie. O chuj. Totalnie tu idzie. <laughs> Stąd. <laughs> Pięknie! Uuu, czuję się dobry, nie? Nie. Ojej! Kręcić statystyki, wrzucam drugi dowcip. Mam nadzieję, że napiszesz w komentarzu, jak bardzo cię rozbawiłem tym dowcipem oraz udostępnisz na swojej tablicy post, w którym napiszesz ha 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 X D, ale dobry dowcip, cieszę się, że zasubskrybowałem tego kawalarza trzy godziny temu. Pozdrawiam i, i udostępnisz link do filmu. A teraz opowiem dowcip. Będzie to dowcip o blondynce. Dowcip brzmi: co robi blondynka, która Nie, zjebałem. Kurwa. Jezus, jak zjebałem. Dobra, chuj, zaraz wrzucę.
Getting pretty sick of him calling my mom a
Well, Cosmo's a bitch, she's a big fat bitch, she's the biggest bitch in the whole wide world. She's a stupid bitch and everyone's a bitch, she's a bitch to all the boys and girls.
Halo, halo! Dzień dobry, dzieciaki!
Fucking mouth, Cartman! On Monday she's a bitch, on Tuesday she's a bitch, and Wednesday to Saturday she's a bitch. Then on Sunday she's a stupid and she's a super King Kamehameha bitch.
Witam bardzo serdecznie w South Parku!
Come on, you all know the words.
Dokładnie tu!
Have you ever met my friend Cosmom? She's the biggest bitch in the whole wide world. She's a mean old bitch and she has stupid hair. She's a bitch, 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 bitch. She's a stupid bitch.
Ha!
Cosmom.
Halo, halo! Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi kochani. I dzisiaj jesteśmy na pewnej grupie, tak jak widzicie, i ta grupa nie nazywa się Głupie i Śmieszne Obrazki. Ta grupa nie nazywa się Handle, Counter-Strike i League of Legends. Ta grupa nie nazywa się w końcu Pośmiejmy się z naszych znajomych. Ta grupa nazywa się Hajsownicy Gimpera, moi kochani, i nie jest ona prywatną tablicą jej użytkowników, tylko to jest miejsce współ... Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie, Swords and Sandals dwa. A ewentualnie, jeżeli nam się zechce pierdnąć, to spacją możemy pierdnąć. Um, I wtedy spacją rozbijamy się na dwie części, chyba nie, nie na równe, tak mi się wydaje. Baw się z Hugo, ucz się z Hugo, a na pewno już niedługo będziesz w roli właściciela nowej gry lub komputera. Dawaj, dawaj łapki w górę, dawaj, dawaj dużo łapek. Nie żebym cię manipulował, ale łapki w górę dawaj. Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w ten sobotni poranek. Jak go dzisiaj spędziliście? Proszę koniecznie opowiedzcie w komentarzu, jak smaczne były wasze płatki z mlekiem, czy może zjedliście jajecznicę z chlebkiem i, i popyliście prze... Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Game Dev Tycoon. Nie do końca takim pierwszym, bo mniej więcej półtora...
Barierą, a ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło.
Jaki zajebisty motyw główny. Wy też macie wrażenie, że to idealnie pasuje na trapowy kawałek? To będzie tak dobre. Hicior.
I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, bo, bo bądź uczniem Jezusa, bądź. Brat, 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 bądź uczniem Jezusa, tylko brać, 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 chcesz od Niego tutaj. Strach, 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 tego nie odczuwam, bo wiem, że Pan Jezus nade mną czuwa. Brat, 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 to się tu nie uda, tylko brać, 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 ona czyni cuda. Dać, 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 ładna twoja dupa. Masz dwanaście lat, proboszcz czeka i wyrucha cię w pupę.
Ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, brat. I ty bądź uczniem Jezusa, bo, bo bądź uczniem Jezusa, bądź, bądź uczniem Jezusa, brat.
Halo?